Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Adam przygotował kartę do gry z, z czterech arkuszy kartonu. Najpierw podzielił każdy arkusz kartonu na cztery części, a następnie każdą z nich ponownie podzielił na cztery części. Tak powstał komplet kart. W grze bierze udział pięciu graczy, z których każdy otrzymuje jednakową liczbę kart. I teraz tak, jeszcze raz uzupełnić odpowiedź zadanie odpowiedź podanych literami A i B oraz odpowiedź spośród C i D. Adam przygotował do, do gry w karty cztery arkusze kartonu. No dobra, mamy cztery arkusze kartonu, to przedstawia jeden. I najpierw podzielił każdy arkusz kartonu na cztery części, a następnie każdą z nich ponownie podzielił na cztery części. Czyli byłoby tak, coś takiego. No to z tego mamy szesnaście, tak? Jest szesnaście z jednego, a że takich jest cztery, no to cztery razy tu jest szesnaście i takich jest kartonów cztery, to będziemy mieć w sumie sześćdziesiąt cztery karty. Dobra. A tak przygotował do gry sześćdziesiąt cztery karty, odpowiedź B jak najbardziej. Każdy gracz może otrzymać maksymalnie. Ilu jest tam graczy? Przykład gry. W grze bierze udział pięciu graczy. Czyli tak, jak podzielimy sześćdziesiąt cztery na pięć, to będzie jakieś y, trzynaście razy pięć, to jest pięćdziesiąt plus piętnaście, nie, dwanaście. dwanaście będzie i reszty cztery. Tak, czyli każdy gracz może otrzymać maksymalnie, no może otrzymać trzynaście, ale w zależności czy porówno je podzielił. Ale pisze, że każdy otrzymuje jednakową liczbę kart. No to muszą mieć dwanaście, bo trzynaście każdy by nie otrzymał, bo pięć razy trzynaście to jest, kochani, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. No to jednej karty by zabrakło. Nie, nie może mieć każdy po trzynaście. Jeżeli zrozumieliście cokolwiek z tego odcinka, zapraszam was serdecznie do udostępnienia go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie.
Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej! Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde, postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. E, Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!